A co jeśli powiem ci, że świat nie jest już taki sam w chwili śmierci papieża? Nie mówię tu o polityce sukcesji ani ceremonii. Mówię o tym, co niewidzialne. Carl Jung przewidział, że pewne wydarzenia na Ziemi odbijają się echem jak trzęsienia ziemi w zbiorowej nieświadomości. A śmierć papieża to nie tylko koniec. To duchowe zerwanie, które zmienia oś między niebem a światem ludzi. Czujesz to, nawet jeśli tego nie rozumiesz, nawet jeśli w to nie wierzysz. Kiedy papież wydaje ostatnie tchnienie, coś się przemieszcza w ukrytych sferach, coś starego, budzi się coś mrocznego, zbliża się, a może coś świętego zaczyna się poruszać. Ale co dokładnie dzieje się w niewidzialnej rzeczywistości i dlaczego Jung twierdził, że ten moment oznacza ostateczną zmianę w psychice ludzkości? Odpowiedzi nie znajdziemy w wiadomościach. Znajdują się one w przepaści między upadającym ciałem a otwierającą się wiecznością. Carl Jung wierzył, że w historii zdarzają się rzadkie momenty, w których symbole stają się ciałem, a śmierć papieża jest jednym z takich momentów. Dla niego papież nie był tylko przywódcą religijnym, ale żywym przejawem głębokiego archetypu pośrednika między światami rybaka, dusz symbolu duchowego ojca, który chodzi po ziemi ubrany w białą szatę. Kiedy ta postać upada, umiera nie tylko człowiek. Następuje tymczasowy upadek mostu między tym, co ludzkie, a tym, co boskie. Jung twierdził, że ludzkość nie jest gotowa, aby zrozumieć symboliczne znaczenie tego wydarzenia, ponieważ zapomniała, jak odczytywać sygnały płynące z kolektywnej nieświadomości. I właśnie dlatego, gdy umiera papież, wielu odczuwa subtelny dyskomfort, niewytłumaczalny niepokój, poczucie pustki, nawet ci, którzy nigdy nie odmówili ani jednego różańca. Ten dyskomfort jest echem wygasającego symbolu. Jest to szept niewidzialnego informujący duszę, że coś zostało usunięte z kosmicznego plansza. Dla Junga postać papieża pełni rolę mitologiczną, głęboko zakorzenioną w ludzkiej psychice, nawet poza granicami katolicyzmu. Jest to stary mędrzec, który nosi w sobie przeciwieństwa, autorytet i miłosierdzie, surowość i czułość, obecność i samotność. Kiedy odchodzi równowaga, zostaje zachwiana. A świat duchowy, wymiar, którego nie widzą oczy, ale rozpoznaje dusza, wchodzi w stan rekonfiguracji, jak planeta, która na chwilę traci swoje słońce. Nie ma znaczenia, czy pojawi się inne. To zniknięcie tworzy wir dziurę w świętej porządku. I to właśnie w tej otchłani wszystko może się zmienić. Jung postrzegał śmierć papieża jako przełamanie psychicznej bariery między świadomością ludzkości a jej najbardziej archaiczną stroną. W momencie, gdy zdejmowany jest pierścień rybaka, gdy ciało milknie, a kopuła Watykanu pogrąża się w żałobie, następuje symboliczne zejście do podziemi. Kolektywna psychika przechodzi przez nieoficjalną żałobę, w której pytania egzystencjalne pojawiają się jak duchy. Kim jesteśmy bez naszego duchowego opiekuna? Co się dzieje z wiarą, gdy znika jej twarz? Dokąd zmierza autorytet, gdy najbardziej symboliczna postać na świecie powraca do prochu? Jung twierdził, że na te pytania nie trzeba odpowiadać. Trzeba Je tylko poczuć, ponieważ otwierają one rany ukryte w codzienności, a w stanie otwartej rany możliwe jest coś nowego przemiana. Archetyp papieża według Junga jest jednym z niewielu zachowanych przez współczesną cywilizację. W świecie, który niszczy mity i dyskredytuje symbole, papież pozostaje postacią mityczną otoczoną rytuałami, szatami, tajemnicami i milczeniem. Reprezentuje on zinstytucjonalizowane sakrum boskość wcieloną w ciało i krew. Jego głos ma w sobie pradawną moc. Jego spojrzenie dla milionów ludzi jest błogosławieństwem. Jego upadek wstrząsa zatem duchowymi fundamentami, nawet jeśli jest to niezauważalne. Ludzkość nawet nieświadomie wchodzi w stan poszukiwań. Poszukiwań zastępstwa ciągłości sensu. To właśnie w tym okresie, między śmiercią a nowym konklawe, ludzkość jest według Junga najbardziej wrażliwa. I paradoksalnie najbardziej otwarta na sakrum. Jednak nie każdy ruch w tym momencie jest jasny. Jung ostrzegał, że upadek symbolu otwiera przestrzeń dla pojawienia się zbiorowej ciemności. Może ona przybrać formę chaosu, fanatyzmu, rozczarowania? Śmierć papieża może być dla niektórych powodem do przebudzenia. Dla innych jednak jest to luka, przez którą wdziera się beznadziejność. Mówił, że kiedy symbol umiera i nie jest zrozumiany, pustka, która pozostaje, może zostać wypełniona czymkolwiek, w tym siłami destrukcyjnymi. Dlatego według Junga ten moment wymaga świadomości. Duchowa żałoba powinna być przeżywana z obecnością, a nie w pośpiechu. Ponieważ stawką nie jest tylko sukcesja papieska. Chodzi o przetrwanie archetypu niezbędnego dla ludzkiej duszy. Podczas gdy dzwony biją, a tłumy gromadzą się na placu Świętego Piotra, coś większego dzieje się w niewidzialnym świecie. To tak jakby niebo pochylało się, aby powitać sługę, a jednocześnie oczekiwało od ludzkości odpowiedzi. Gestu, uznanie. Jung twierdził, że nie ma świętych wydarzeń bez udziału psychicznego. Jeśli dusza świata pozostaje obojętna, symbol nie integruje się, a globalna psychika choruje. Ale jeśli jest świadomość, jeśli jest szacunek, jeśli jest prawdziwa żałoba, wtedy ta chwila staje się alchemiczna. Stare jest czczone, nowe może się narodzić. Śmierć w końcu spełnia swoją funkcję odnowy i właśnie dlatego Carl Jung przewidział, że świat zmienia się duchowo, gdy umiera papież, ponieważ upadł żywy symbol. Ponieważ odszedł strażnik światła, ponieważ zniszczono most między światami i trzeba zbudować nowy. Ale ten nowy most powstanie tylko wtedy, gdy ludzkość będzie umiała przejść przez ciemność tej przerwy, nie biegając, nie rozpraszając się, ale zatrzymując się, milcząc, czując, bo w tej ciszy przemawia niebo. Carl Jung, badając wielkie cykle zbiorowej psychiki, zidentyfikował wydarzenia, które działały jak duchowe przełomy. Śmierć papieża jest jednym z takich przełomów, ale nie kończy się ona ostatnim westchnieniem ciałem spoczywającym pod całunem żałoby. Wręcz przeciwnie, to właśnie w tym momencie dusza świata zwraca się ku ukrytemu sądowi.
Nie, jest to publiczny, transmitowany w telewizji sąd, gdzie wylicza się czyny i przemówienia. Jest to sąd niewidzialny. Ludzka psychika zbiorowo, intuicyjnie wyczuwa, że ten człowiek, symbol najwyższego pasterza, stoi teraz przed nieznanym. Jung twierdził, że każdy symbol umierając pozostawia echo, otwarte pole. A to pole staje się podatne na pytania, których nikt nie ośmiela się zadać na głos. Co dzieje się z duszą papieża po śmierci? Jakiego rodzaju światło lub cień ją otacza? I jak ten indywidualny rytuał łączy się z duchowym przeznaczeniem ludzkości? Wierzył, że śmierć tak znaczącego przywódcy duchowego budzi uśpioną energię psychiczną w tych, którzy nadal są wrażliwi. Nie jest przypadkiem, że w tych dniach wielu zaczyna śnić o postaciach religijnych lub odczuwać intensywne emocje, których nie potrafią wyjaśnić. Zbiorowa dusza rozpoznaje, że coś się zmieniło. Jednocześnie domaga się odpowiedzi, ponieważ papież to nie tylko osoba, która umiera, to obecność, która przestaje zajmować święte miejsce. Śmierć tego symbolu porusza płytami tektonicznymi nieświadomości, zmieniając wewnętrzną geografię milionów dusz. I to właśnie na tym niestabilnym gruncie definiuje się to, co nadejdzie później. Jung twierdził, że w momentach duchowej transformacji psychika może wybrać dwie drogi: drogę zaprzeczenia lub drogę integracji. Zaprzeczenie to postrzeganie śmierci papieża wyłącznie jako faktu politycznego zmiany przywództwa, wydarzenia instytucjonalnego. To ignorowanie symbolicznej przepaści, która się otworzyła. To traktowanie sakrum jako rutyny. Integracja to jednak inny proces. To zatrzymanie się, refleksja, zrozumienie, że nawet bez pełnego zrozumienia coś głębokiego zostało wyzwolone. A to wymaga udziału. Jung wierzył, że jedynym sposobem na utrzymanie energii archetypu po upadku jego nosiciela jest zbiorowa świadomość. Kiedy symbol upada i nikt nie patrzy, naprawdę umiera. Ale kiedy wiele oczu, serc i świadomości dostrzega ten upadek, symbol się przemienia. A co wtedy dzieje się z duszą papieża? Jung, choć nie był teologiem, zajmował się tym, co nazywał psychologią świętej śmierci. Wierzył, że kiedy dusza, która zajmowała tak wysokie stanowisko, odchodzi, niesie ze sobą ogromny archetypiczny ciężar. Ciężar pasterza, który opiekował się milionami, ciężar człowieka, który wysłuchał wyznań całego świata, nawet ich nie znając. Ten ciężar nie znika. Musi zostać oczyszczony, musi zostać zrozumiany. Jung twierdził, że dusza ta wchodzi w proces radykalnej rewizji. Nie po to, aby zostać ukarana, ale aby zostać oświecona. Dusza papieża na tym etapie widzi z absolutną jasnością wszystkie niewidzialne skutki swoich widocznych działań. Każde słowo, każda cisza, każdy pominięty gest. Wszystko zostaje ujawnione w świetle prawdy. Nie jako potępienie, ale jako pełna świadomość. I właśnie tutaj Jung prowokuje nas najgłębiej. Jeśli nawet najwyższy symbol wiary instytucjonalnej musi całkowicie się zrewidować, co powiedzieć o nas, jeśli nawet ten, który prowadził tłumy, staje przed duchowym zwierciadłem? Jak nie wyobrazić sobie, że my również zostaniemy wezwani do tej konfrontacji? Śmierć papieża przypomina nam, że nikt, absolutnie nikt nie ucieknie przed chwilą objawienia, że wszyscy prędzej czy później przejdziemy przez ogień prawdy. I to powinno nas obudzić, nie do strachu, ale do czujności, do lucydności, do obecności. Dlatego kiedy usłyszysz dzwony bijące za zmarłego papieża, nie myśl tylko o Rzymie konklawe czy przyszłych nazwiskach. Pomyśl o sobie, o swoim życiu, o swoim oddaniu, o swojej prawdzie, ponieważ to ciało, które teraz spoczywa, również kiedyś się spieszyło, również się bało, również się rozpraszało. Ale przede wszystkim to ciało niosło misję, a teraz stoi przed wiecznym. Pozostaje pytanie, jaka jest twoja misja? Czy wiesz, czy udajesz, że nie słyszysz tego wezwania? Jeśli ta refleksja poruszyła cię do tej pory, zapraszam cię do napisania w komentarzach. Nawet to, co święte, musi stanąć przed prawdą. Niech to będzie znak, przypomnienie, symboliczny gest. A jeśli uważasz, że ta treść może zapalić świeczkę w innej duszy, podziel się nią. Wyślij ją. Niech ta cisza dotrze do tych, którzy potrzebują przebudzenia. Carl Jung mawiał, że są chwile, kiedy zbiorowa dusza ludzkości milczy. Nie z obojętności, ale z cichego zdumienia wobec sakrum. Śmierć papieża jest właśnie takim wydarzeniem. Nie chodzi tu o zwykły smutek ani żałobę polityczną. Chodzi o zawieszenie duchowej więzi między ziemią a tym, co niewidzialne. W tej ciszy, która rozprzestrzenia się po całym świecie, jest coś więcej wezwanie. Jung postrzegał tę zbiorową pauzę jako szczelinę, przez którą może wejść duch. I właśnie w tej próżni archetypy ulegają rekonfiguracji, porusza się zbiorowa nieświadomość, a cień, jeśli nie zostanie rozpoznany, może się rozrosnąć. Odejście papieża jest czymś więcej niż końcem, jest zwierciadłem. Zwierciadłem, które odbija duszę Kościoła, a także duszę każdego z nas. Bo kiedy umiera namiestnik Chrystusa, pytanie, które nasuwa się ludzkości, nie dotyczy tego, kto będzie następny, ale tego, co zrobiliśmy z dziedzictwem, które nam pozostawił. Symbol upadł, obecność odeszła. Ciężar papieskiego pastorału powrócił na ziemię. I przez krótką chwilę najwyższa władza chrześcijańskiej wiary powraca do punktu zerowego, do prochu, do ciszy. Jung twierdził, że ten powrót ujawnia kruchość wszystkiego, co czcimy jako wieczne. Nawet papież umiera. Nawet przywódca, którego nazywamy Ojcem Świętym, musi przejść przez wąską bramę śmierci. I właśnie w tym stwierdzeniu tkwi najtrudniejsza lekcja: nikt nie ucieknie. Żadna godność, żadna sutanna, żadna tiara, żadne oklaski. A jeśli nawet papież musi zdać sprawę, jak ujawniają wizje interpretowane przez Junga w świetle nieświadomości, to sprawiedliwość Boska jest absolutna, ponieważ psychika nie zna tytułów. Dusza nie zabiera koron na drugą stronę. Zabiera intencje zaniechania wybory. I właśnie tam ujawnia się prawdziwa duchowa waga papiestwa. Jung twierdził, że kiedy umiera tak potężny symbol, nie rozpada się, przekształca się. Ale ta transformacja wymaga oczyszczenia. Archetyp musi przejść przez ogień. I zgodnie z najgłębszymi intuicjami, które zapisał właśnie w tym momencie, papież staje się ponownie tylko człowiekiem. Człowiekiem, którego nie widzi tłum, ale niewidzialne oczy, które badały każdy szczegół jego duszy. Nie ma zasłon, nie ma przemówień, nie ma obrony. Tylko prawda. Jung postrzegał to nie jako karę, ale jako najwyższą formę miłości. Miłość, która nie pozwala na złudzenia. Miłość, która objawia wszystko. Miłość, która zbawia światłem. Dlatego, kiedy umiera papież, niebo się nie zamyka. Otwiera się. Nie z radością, ale z czcią. Nie z potępieniem, ale z jasnością. Anioły, jak mówił Jung w języku symbolicznym, nie przychodzą z trąbami, ale w ciszy. Ponieważ to właśnie w ciszy dusza papieża słyszy to, czego unikała słyszeć. Widzi to, czego unikała widzieć. Czuje to, czego unikała czuć. I w tej otchłani objawienia dusza papieża dokonuje wyboru, albo poddaje się światłu, albo trzyma się cienia, który jeszcze pozostał. To decydujący moment, ponieważ papież nie jest tylko człowiekiem. W życiu jest nosicielem symbolu, który niesie ciężar tysięcy lat. Krew męczenników, wiara prostych ludzi, chwała świętych, upadki tych, którzy zawiedli. Wszystko to pulsuje w jego duchowym ciele. Jung wierzył, że to duchowe ciało musi zostać uwolnione, oczyszczone, odkupione, zanim wejdzie w miejsce spoczynku. Dusza papieża nie trafia prosto na tron, przechodzi przez pewną drogę. Drogę, która często jest węższa niż się wydaje, ponieważ im wyższa misja, tym głębsza odpowiedzialność. I to nie z okrucieństwa, ale z powodu uniwersalnej równowagi. Jest w tym coś głęboko ludzkiego, ponieważ przypomina nam, że nikt nie jest ponad prawdą, że nie ma funkcji duchowej, która zwalnia z pokory, że każda duchowa moc ma swoją cenę, a ceną tą jest nie to, co się pokazało, ale to, co się straciło. Jung widział w tym istotę archetypu śmierci inicjacyjnej. Ten, który umarł jako papież, teraz wkracza jako człowiek, a przed archetypicznym Chrystusem nie ma protokołu, jest oddanie albo opór, ale nigdy udawanie, ponieważ po drugiej stronie wszystko jest prawdą, a podczas gdy to dzieje się w niewidzialnym świecie, widzialny również się zmienia. Świat wchodzi w rodzaj zawieszenia. Świece gasną, tłumy się gromadzą, głosy cichną. Nawet niewierzący choćby na chwilę uznają, że wydarzyło się coś wielkiego.
Jung twierdził, że taka jest moc symbolu, działa nawet na tych, którzy go negują. A kiedy symbol upada, pozostawia ślad, który porusza niewidzialny porządek świata. Śmierć papieża jest więc czymś więcej niż tylko wydarzeniem. Jest cichym trzęsieniem ziemi, mistycznym zerwaniem, szansą, tak szansą. Ponieważ to właśnie w upadku symbolu rodzi się pytanie, którego najbardziej boi się ludzka dusza, a ja jak żyję? Jeśli najświętszy człowiek na ziemi musiał pokłonić się przed prawdą, co sprawia, że myślę, iż mogę żyć w kłamstwie jeszcze jeden dzień, to właśnie od tego pytania zaczyna się prawdziwa żałoba, a także prawdziwa przemiana. Carl Jung mawiał, że koniec symbolu jest często początkiem przebudzenia, ale przebudza się tylko ten, kto jest gotowy stawić czoła ciemności, którą ujawnia cisza. Śmierć papieża jest właśnie tą ciszą, kosmiczną pauzą, podczas której niebo czeka, aby zobaczyć, jak zareaguje ludzkość. Świat nadal się kręci, gazety nadal donoszą o wydarzeniach, media społecznościowe dzielą się między żałobą a ironią, ale gdzieś głębiej pojawia się pęknięcie. Niewidoczne, ale realne, ponieważ kiedy upada archetypiczna postać, nie upada sama. Zabiera ze sobą część starego świata, część duchowego porządku, który podtrzymywał wiarę milionów ludzi. W tej pustce, która się otwiera, coś musi się narodzić. Ale to, co się narodzi, zależy od nas. Jung twierdził, że zbiorowa nieświadomość jest plastyczna, reaguje na świadomość, która ją obserwuje. Dlatego, kiedy odchodzi papież, to, co dzieje się potem, nie jest tylko dziełem boskim, jest również wynikiem naszej reakcji. Czy będziemy nadal spać? Czy nadal będziemy traktować wiarę jako protokół sakrum, jako nawyk, a to, co niewidzialne, jako przesąd? A może uznamy, że coś zostało zniszczone, aby można było odbudować coś bardziej prawdziwego? Bo w gruncie rzeczy każda święta śmierć jest szansą na odrodzenie. Być może nigdy nie zastanawiałeś się nad śmiercią papieża jako wydarzeniem duchowym, które ma wpływ na ciebie. Być może wszystko to wydaje ci się odległe. Ale Jung ostrzegał, nie ma śmierci zbiorowej, która nie ma wpływu na jednostkę. Jeśli dusza świata drży, twoja również, to odczuwa. Być może nie potrafisz nazwać tego, co czujesz, ale czujesz. A teraz, kiedy dotarłeś aż tutaj, być może czujesz coś innego. Niepokój, ciepło, wspomnienie, pytanie, które nie chce odejść. Posłuchaj tego, bo tak właśnie przemawia to, co niewidzialne nie krzykiem, ale pulsowaniem. Jeśli to pulsowanie poruszyło w tobie coś, to znaczy, że symbol wciąż żyje. A jak mawiał Jung, wszystko, co żyje, może zostać przemienione, może zostać odkupione, może zostać zintegrowane. Dlatego kończąc ten film, nie zamykaj po prostu karty. Zamknij oczy na chwilę i zadaj sobie pytanie, co we mnie musi umrzeć, aby coś bardziej autentycznego mogło żyć. Która część mojej wiary jest tylko rutyną, która część mojej duszy jeszcze nie uklękła? Bo może odpowiadając na te pytania, robisz dokładnie to, co robi dusza papieża. Przed niewidzialnym tronem wybierasz prawdę.
Jeśli ta treść rozbudziła w tobie iskrę świadomości, polub ten film. Podziel się nim z kimś, kto również tak czuje, nawet jeśli nie potrafi tego wyjaśnić. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nadal otrzymywać treści, które nie pozostają na powierzchni, ale dotykają sedna. Tutaj każdy film jest świecą zapaloną w ciemności, każde słowo jest schodkiem, każde spotkanie jest szansą na powrót do tego, co nigdy nie powinno zostać zapomniane. Do zobaczenia podczas następnego rytuału. Do tego czasu niech cisza nieba przemówi do ciebie.